Na streamach na Twitchu u Winiego macie dostępne nagrody za punkty. Na przykład wyklucz tymczasowo albo ban na słowo. No i tutaj wykupiliście tych słów aż siedem. To dość sporo, co nie? Jeszcze muszę dodać jedno. Wini nie mógł tych słów wymawiać przez około dziesięć minut.
Jutro E T S-ik. Przed południem. I czy coś jeszcze? Zobaczymy. Możliwe, że tak. Dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie. Nie idzie dobrze.
No, nie bardzo.
Ma <laughs> Ja pierdolę.
Dobrze nie idzie.
To dobrze idzie, dobrze.
Ja pierdolę, nie.
Ja wiem, ja wiem kiedy efekty. Na U F L-u. Tam nie da rady.
No. <laughs> Da radę. Co mówisz?